Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł jest o tym, czy warto kupować samochód od resellerów i jak uniknąć różnego rodzaju problemów. Na końcu artykułu znajduje się film o tym, jak kupić samochód od sprzedawcy i nie daj się nabrać. Artykuł jest o tym, czy warto kupować samochód od resellerów i jak uniknąć różnego rodzaju problemów. Na końcu artykułu film o tym, jak kupić samochód od sprzedawcy i nie daj się naciągnąć. Jeśli planowałeś kupić samochód, ale zdecydowałeś się skorzystać z usług sprzedawców samochodów, powinieneś wiedzieć, że jest to dość ryzykowna i niewdzięczna decyzja, ponieważ prawie niemożliwe jest pełne zabezpieczenie się w procesie transakcji ze sprzedawca. Oczywiście nie oznacza to, że wszyscy resellerzy to złoczyńcy, gotowi w każdej chwili oszukać niewinną ofiarę, niemniej jednak sama specyfika ich działalności nie jest pozbawiona oszustwa. Dlatego nie zaszkodzi wiedzieć, w jaki sposób można zostać oszukanym. Jakie metody oszustwa może stosować reseller? Oczywiście głównym celem sprzedawcy jest zarabianie pieniędzy. Ponieważ jednak sprzedaje on samochód nie we własnym imieniu, zarobek ten powinien być dla niego maksymalny, tak aby jak najwięcej pieniędzy trafiło do jego własnej kieszeni. Warto wiedzieć, że bardzo często samochody z problemami technicznymi i prawnymi sprzedawane SA na zasadzie odkupu. Jak już wspomniano, odkupujący dąży do maksymalizacji zysku. Z tego też powodu nie jest skłonny do targowania się, a jeśli już ulega, to nie więcej niż 1 lub 2% deklarowanej wartości. A jednak, oczywiście, oszustwo w większym lub mniejszym stopniu może być również częścią jego celów, wymagają tego warunki jego działalności. Istnieje jednak inna technika, wprost przeciwna do poprzedniej. Fałszywy właściciel samochodu jest hojny i postanowił udzielić ci ogromnej, niewyzniżki na sprzedawany samochód. Taka hojność może mieć następujące przyczyny. Samochód uległ poważnemu wypadkowi lub występują trudności z dokumentami. Jest jeszcze jedna taktyka psychologiczna. Sprzedawca zapewnia, że po ten samochód ustawiła się kolejka co najmniej 10 kupujących. A ty jesteś tylko przypadkiem pierwszy. Dlatego powinieneś zdecydować się na zakup tego samochodu tak szybko, jak to możliwe, w przeciwnym razie będzie on zmuszony zaoferować go innej osobie. Jeśli dojdzie do takiej sytuacji, lepiej zasugerować sprzedawcy, aby skontaktował się z tymi 10 nabywcami. Możliwe wady techniczne od sprzedawanego samochodu. Najpopularniejszym sposobem na oszukanie łatwowiernego nabywcy jest sprawienie, by problematyczny samochód wyglądał jak nowy.
Dlatego czasami odsprzedawcy bardzo skrupulatnie pracują nad zewnętrznym wizerunkiem sprzedawanego samochodu, aby uspić czujność kupującego i ukryć silnik wymagający remontu, a także zamaskować skutki wypadku lub przebywania w wodzie. Aby nie daj się oszukać, zawsze żądaj przed zakupem wspólnej wycieczki na stację paliw, gdzie specjaliści na Twoich oczach przeprowadza jakościowa diagnozę. A jeśli sprzedawca odrzuci Twoja ofertę lub zaoferuje wyjazd na stację paliw, która sama się wymieni, w takim przypadku lepiej odmówić transakcji. Wielu sprzedawców ma swoje stacje serwisowe, gdzie za określoną opłatę przekaza mu wszelkie wyniki kompleksowej diagnostyki na jego zamówienie. Dlatego zawsze powinieneś sam wybrać usługę do zbadania. A jeśli sprzedawca nie ma nic do ukrycia, zaakceptuje Twoja ofertę. Dość często nieuczciwi odkupujący manipulują cechami samochodu i rokiem jego wydania. Na przykład, reklamując samochód na sprzedaż, często zaniżają jego przebieg i wiek, wskazując późniejszy rok produkcji. W opisie wyposażenia czasami pojawiają się opcje, które w ogóle nie istnieją w tym samochodzie: klimatyzacja, drogi tuning lub markowe stereo. Kalkulacja w tym przypadku jest dość prosta. Kupujący zapoznaje się z deklarowanym wyposażeniem, koreluje wymienione opcje z wysoka cena i decyduje się na zakup tego samochodu. A potem, gdy okazuje się, że pod klimatyzacja kryje się zwykła klimatyzacja, a pod tuningiem sprzedawca miał na myśli typowy spoiler zainstalowany przez producenta, kupujący wstydzi się zawieść sprzedawcę, którego zachęcił, i nie odmowi transakcji, to się zdarza. Dlatego w takich przypadkach nie powinieneś współczuć sprzedawcom, ponieważ na pewno nie będą ci współczuć. Zwracaj uwagę na wszystko i nie wahaj się zadawać trudnych pytań. Przy okazji, nie zapomnij przeanalizować rodowodu samochodu. Jest całkiem możliwe, że może on zostać skradziony, a takich problemów oczywiście nie chcesz. Oprócz wyżej wymienionych sztuczek, istnieją również drobne niuanse, które mogą przerodzić się w poważne problemy, jeśli przymkniemy na nie oko. Pomysłowość sprzedawców w celu upiększenia sprzedawanego samochodu nie zna granic. Uszkodzenia na masce często próbują zamaskować TZW. Packa na muchy, uginające się podłogę w kabinie zamykają świeże dywaniki, przepalone i przetarte fotele maskują nowymi pokrówcami. Wnętrze jest czyszczone na sucho, plastiki nacierane politura, aby rysy nie były widoczne. Nawet odkupiony silnik udaje się rozweselić specjalnymi płynami, dzięki czemu wibracje w nim maleją, a silnik przez jakiś czas nawet nie szarpie. Ale to wszystko na krótko. Po zakupie takiego samochodu zaczyna się prawdziwe problemy. Wszystko powyższe odnosi się do problemów technicznych, które można napotkać przy zakupie samochodu od odsprzedawcy. Przyjrzyjmy się teraz problemom prawnym. Możliwe problemy prawne związane z odsprzedażą samochodu.
Schemat odsprzedaży samochodu za pośrednictwem resellerów stał się wygodny dla oszustów po liberalizacji zasad sprzedaży samochodów przez osoby prywatne. Chodzi o to, że obecnie nie ma potrzeby formalnego zawierania umowy kupna-sprzedaży, zwykły odręczny formularz jest całkiem akceptowalny. Ponadto odsprzedawca, który jest ogniwem pośrednim między kupującym a sprzedającym, nie jest zobowiązany do wyrejestrowania lub przerejestrowania samochodu i dokonania odpowiednich zmian w PTS. W oparciu o ten schemat kupujący posiada dwa odręczne dokumenty: umowę kupna-sprzedaży pomiędzy poprzednim właścicielem samochodu a odsprzedawca oraz taka sama umowa pomiędzy odsprzedawca a nim, ostatecznym nabywca. Aby uniknąć odpowiedzialności za sprzedany wadliwy samochód, sprzedawca może nie mieszkać w propisce, a także mieć niepotrzebne kartę SIM, która natychmiast wyrzuca po transakcji. Znalezienie go po tym jest prawie niemożliwe. Aby kupujący nie chciał go szukać, sprzedawca w umowie kilkakrotnie zaniża kwotę zakupu, tłumaczać, że jest to korzyść dla kupującego. Zapłacenie mniejszego podatku. Nawiasem mówiąc, ta fałszywa karta atutowa jest przeznaczona dla całkowitego analfabetyzmu kupującego, nikt w ogóle nie płaci podatków od zakupu pojazdu. Ale odsprzedawca płaci podatek, jeśli dokumenty pokazują, że sprzedał samochód za więcej niż go kupił. A jeśli zdarzy się cud, a kupującemu uda się doprowadzić do unieważnienia transakcji przez SAD, odsprzedawca, nie przejmując się zbytnio, spokojnie zwróci 200 tysięcy, które zostały określone w umowie, zamiast otrzymanego 1 miliona rubli. A potem zabierze samochód z powrotem i sprzeda go więcej niż raz. Nawiasem mówiąc, ten schemat przekupu zwalnia z odpowiedzialności i prawdziwego byłego właściciela samochodu. Nawet jeśli uda się go znaleźć, to nic nie da, nie będzie można mu nic pokazać. W rozmowie z nim może przyznać, że jego samochód był naprawdę wadliwy, więc sprzedał go tanio odkupującemu. A dlaczego kupiłeś go od niego drogo, to już twój problem. Jednak sprzedaż samochodu z problemami prawnymi może spowodować kłopoty nawet dla prawdziwego właściciela. Dlatego oszuści często posługują się fałszywymi paszportami. Ale jako najbardziej niezawodny środek dla siebie używają frontmana. W ich żargonie osoba ta nazywana jest ciężarówka od słowa ładunek. Oznacza to, że osoba frontowa jakby ponosi ciężar w wyniku rejestracji samochodu, który do niej nie należy. Tymi ciężarówkami SA często biedni ludzie, którym nie przeszkadza zarabianie pieniędzy, emeryci, alkoholicy itp. Lub ogólnie martwe dusze. Jeśli w wyniku śledztwa organy ścigania znajdą takich kierowców ciężarówek, nie można w ogóle uzyskać od nich odszkodowania. I oczywiście nie znają tych, którzy zaangażowali ich w to przestępstwo. A oto inny rodzaj oszustwa. Samochód sprzedawany na zasadzie odkupu jest konfiskowany kupującemu na całkiem legalnych podstawach i zwracany prawnemu właścicielowi.
Odbywa się to w banalnie prosty sposób. Oszust sprzedaje samochód, używając fałszywego paszportu i fałszywego pełnomocnictwa rzekomo od właściciela. A po transakcji, gdy pieniądze za samochód zostaną otrzymane, legalny właściciel, który w rzeczywistości jest wspólnikiem oszusta, pisze na policji oświadczenie o kradzieży. A kiedy funkcjonariusze policji znajdują jego samochód, twierdzi, że nikomu go nie sprzedał i nie napisał pełnomocnictwa, a samochód został skradziony wraz ze wszystkimi dokumentami. Jak rozpoznać sprzedawcę? Najłatwiejszym i najbardziej niezawodnym sposobem na znalezienie odsprzedawcy jest spojrzenie na paszport techniczny samochodu. Jeśli masz do czynienia ze sprzedawca, dane prawdziwego właściciela pojawia się w paszporcie technicznym zamiast jego danych. Innym sposobem identyfikacji sprzedawcy jest jego słownictwo. Kupujący posługują się własnym żargonem, który należy znać, aby wiedzieć, z kim ma się do czynienia. Na przykład maska lub zderzak SA, często określane przez sprzedawców jako twarz lub przód. Jeśli samochód miał poważny wypadek, nazywają go poobijanym lub rannym. Silnik w ich żargonie nazywany jest dwiglo lub pichlo. Niedawno kupiony samochód od sprzedawcy nazywają świeżym. A jeśli samochód jest w pełni wyposażony, mówią, że jest w pełni wyposażony. Stare samochody z niewyobrażalnym przebiegiem nazywane SA emerytami, a czasem dawcami lub odkurzaczami. Samochód, który był w wodzie, staje się zapadliskiem lub po prostu utopionym samochodem. A jeśli istnieje potrzeba przyciągnięcia nabywcy do niepłynnego produktu, brzmi to jak łowienie przynęty. Należy być tego świadomym i starać się nie stać się taka przynęta. Środki ostrożności. Jeśli udało Ci się przestraszyć wyżej wymienionymi nieprzyjemnymi niuansami przy zakupie samochodu od odsprzedawcy, chcielibyśmy zauważyć, że oczywiście nie każdy samochód oferowany przez odsprzedawców jest problematyczny i oczywiście nie każdy odsprzedawca jest koniecznie oszustem. Owszem, są wśród nich tacy, którzy stosunkowo sumiennie, o ile pozwala na to specyfika pracy, zajmują się tym trudnym i niekiedy niebezpiecznym biznesem. Aby zapewnić sobie jak największą ochronę, poniżej przedstawiamy kilka przydatnych zasad, których należy przestrzegać. Kupuj samochód tylko od sprzedawcy, który jest prawnym właścicielem zgodnie z PTS. W tym przypadku bardzo pożądane jest, aby oficjalnie zgodnie z PTS był właścicielem samochodu przez co najmniej rok. Nie ufaj sprzedawcy, który chce pozbyć się samochodu natychmiast po zakupie. Jest tu oczywiście COS nie tak. Wideo o tym, jak kupić samochód od sprzedawcy i nie dostać się na pieniądze.